Witam w kolejnym odcinku Created4Games. Ja jestem Mr. Shizo i dziś zagramy w grę Battlefield Bad Company 2. Battlefield Bad Company 2 musi zaistnieć w każdej kolekcji zapalonego gracza strzelanek. Jeżeli dobrze wiemy, w spolszczonej wersji tej gry gości znany i lubiany Cezary Pazura, co jest dodatkowym plusem w tej grze. Dialogi są świetnie prowadzone. Różnego rodzaju żarty lub nawet przekleństwa wprowadzają niesamowity klimat podczas rozgrywki. Jeżeli chodzi o realizm gry, gra jest wyjątkowo dopracowana pod tym względem. Można tu granatnikiem czy różnego rodzaju wyrzutniami rakiet rozwalić jakiś budynek czy osłonę, za którą ukrywa się wróg. Co jest dodatkowym ułatwieniem ze względu na to, że mamy łatwiejszą sprawę do wykonania.
Roger, we're going to be looking to the west.
Kolejnym plusem tej gry jest dość ładna oprawa graficzna. Autorzy zadbali o bardzo ładne odwzorowanie broni, których jest w tej grze bardzo dużo. Dźwięki w tejże grze są wyjątkowo również ładnie dopracowane, co wprowadza nas do tej prawdziwej atmosfery wojny. W innych grach może nam się wydawać odgłos karabinów maszynowych wojny jako dość stłumiony lub sztuczny. W tej grze jest zupełnie inaczej.
Jest echo, które zostawia po sobie strzał, jak i również różnego rodzaju świsty i gwizdy. Na przykład po przelatującym koło nas pocisku rakiety. Jak zapewne zdążyliśmy już zauważyć. W tej grze również możemy zasiąść w różnego rodzaju pojazdach. Tak jak przed chwilą widzieliśmy, znajdowaliśmy się w małym helikopterze, który był przez nas sterowany. W tej chwili znajdujemy się w amerykańskim czołgu. Możemy również zasiąść w różnego rodzaju łodziach, jak i samochodach. Możemy również zasiąść w helikopterze. O. Plusem jest również to, że możemy tutaj dostrzec bohatera, którym gramy. W niektórych grach, takich jak Call of Duty, nie możemy zobaczyć chociażby modelu naszego bohatera, a co dopiero usłyszeć jego głosu.
Przed nami pojazdy pancerne. Nisko i powoli. Odpowiadać ogniem.
Fabuła jest również bardzo przyciągająca. Zaczynamy w 1944 jako mały oddział specjalny, który ma uratować jednego naukowca. Jak to opisane jest zaraz na początku gry, akcja kończy się po 20 minutach. Oddział zostaje zabity przez nieznaną jak dotąd broń. I tak oto wracamy do czasów rzeczywistych. I z tego co wiemy, broń została na nowo odkryta. I jakoż to wiemy, musimy ponownie uratować Amerykę, świat przed zagładą. O, prawie zostaliśmy trafieni rakietą.
Niedźwiedź 1. Robimy postępy.
O. Nie będę wam pokazywał całej misji, bo to skończyłoby dla was zabawę związaną z nią. Gra jest wyjątkowo godna polecenia. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze przy oglądaniu tego filmiku, jak ja teraz. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za uwagę. Chciałbym dodać, że dziękuję również za wyświetlenia, które jak do tej pory się pojawiły na naszym kanale. Powoli zaczynamy nabierać w siłę i miejmy nadzieję, że będzie się to u nas powiększało. Oczywiście chodzi o wyświetlenia, ale również cieszę się, że poświęcacie dla nas wasz czas na komentowanie i subskrybowanie. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, żegna Was Mr. Shizo.